Bardzo miło mi powitać Patrycję Sass-Staniszewską, panią prezes Izby Gospodarki Elektronicznej i mamę. Izba Gospodarki Elektronicznej jest partnerem naszego wydarzenia i z tych państwa, którzy są zainteresowani Izbą, odsyłam do Izby na stronę e izba kropka p l, żeby tam popatrzeć, co się dzieje. Witam też mojego drugiego rozmówcę, Olgierda Cygana, Managing Partner Future Company. No i teraz porozmawiamy, proszę Państwa, o transformacji cyfrowej, ale zanim to, to jeszcze trzeci punkt, który mam na swojej wypisanej agendzie. Dzisiaj na sali tutaj mam też bardzo specjalnego gościa, Smart Seniora, i jest mi niezwykle miło i duma mnie rozpiera, że na sali jest mój tato. Wielkie brawa. Tak się, tak się, proszę Państwa, w digitalu kształtują pokolenia. Tato słucha, ja jestem na scenie, a mój syn pewnie gdzieś tam z drugiej strony i córka za ekranikiem w telefonie oglądają to, co, o czym będziemy tutaj rozmawiać. Żeby nie przedłużać, porozmawiamy, tak jak powiedziałem, o sytuacji niepewności i o, o tym wszystkim, co dotknęło nas w ciągu ostatnich dwóch lat i zaczniemy od pandemii, bo ona była pierwsza. Takie pytanie, ma, mamy dwa obszary. Patrycję poproszę o komentarze w zakresie e-commerce'u, a Olka w temacie marketingu digitalowego i martechu ogólnie ujętego. Z przyjemnością zaczynam zawsze od pań. Patrycja, jak pandemia, jak cała sytuacja wpłynęła na e-commerce? Jakie ty zauważasz zjawiska, jeżeli chodzi o konsumentów i jakie zjawiska, jeżeli chodzi chociażby o retail albo sprzedaż generalnie online?
Witam Państwa serdecznie, bardzo dziękuję za zaproszenie do panelu dyskusyjnego. Szanowni Państwo, branża handlu elektronicznego, jak większość z Państwa zdaje sobie z tego sprawę, kwitnie. Dynamika wzrostów jest niesamowita. Jeżeli chodzi o konsumenta, jako organizacja Izba Gospodarki Elektronicznej regularnie badamy już właściwie od ośmiu lat zachowanie konsumenta, e-konsumenta w sieci. W tym momencie dziewięciu na dziesięciu internautów już kupuje przez, już kupuje przez internet. To jest niesamowita, niesamowity skok. Jeżeli chodzi o samą pandemię, miała ona wpływ na rozwój handlu elektronicznego, ponieważ przez sytuację w kwestiach bezpieczeństwa wiele konsumentów rozpoczęło swoją historię z zakupami przez internet. Tutaj zauważyliśmy znaczną ilość seniorów, bo aż trzydzieści procent seniorów rozpoczęło zakupy przez internet, czyli dochodzi nam nowa grupa docelowa do tych e-konsumentów, którzy aktualnie funkcjonowali i już kupowali, już kupowali przez internet.
Jednak na co chciałabym zwrócić uwagę, Zbyszku, bo wszyscy, wszyscy mówią o tym, że pandemia spowodowała boom w e-commerce. No to nie do końca jest prawda, bo dwa tysiące, tak naprawdę boom e-commerce'u był w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I to już zarówno jeśli chodzi o konsumentów, którzy kupowali przez internet, bo było to około osiemdziesiąt procent, ale też jeśli chodzi o powstawanie sklepów internetowych, ponieważ w dwa tysiące dziewiętnastym powstało tak naprawdę najwięcej sklepów internetowych. W pierwszym kwartale pandemii powstało około trzy i pół tysiąca sklepów internetowych i ta tendencja jeszcze, według przynajmniej GUS-u, się utrzymuje. Niestety jest też sytuacja taka, ale to jest w każdym biznesie, że około jedna trzecia z tego niestety rezygnuje z dalszej, z dalszej, czy też nie udaje się w, w e-commerce niektórym, natomiast średnia to jest około dwa tysiące sklepów internetowych, która funkcjonuje i świetnie, świetnie sobie radzi. Na co jeszcze trzeba, warto zwrócić uwagę, jeśli chodzi o pandemię? Pandemia spowodowała, że do Polski napłynęło również bardzo wiele podmiotów zagranicznych. Polska jest fantastycznym krajem, polski konsument, jeśli chodzi o podmioty i sklepy internetowe działające poza granicami kraju. My jesteśmy świetnym konsumentem, z przyjemnością kupujemy, wydajemy coraz więcej w internecie, bo to też jest ważne. Miesięcznie to jest aktualnie średnia około dwieście złotych wydatków na, na zakupy, zakupy przez internet. Ale to powoduje, że pols- polskie sklepy internetowe również zmieniły myślenie w kategorii e-commerce'u. Przestaliśmy, prze, prze, przedsiębiorcy polscy przestali myśleć w kategoriach, że to jest lokalne, lokalny biznes. Rozpoczęli naprawdę aktywną ekspansję transgraniczną, czego do, dotąd w przypadku e-commerce'u nie było. Bo kilka lat temu, to jest bodajże pandemia dwa, trzy, trzy, trzy i pół roku temu, <laughs> zrobiliśmy, zrobiliśmy raport z Ministerstwem Rozwoju i z PricewaterhouseCoopers właśnie dotyczący eksportu, eksportu online i wówczas byliśmy na szarym końcu. Jeżeli chodzi o tradycyjny eksport, to tutaj Polacy, Polacy sobie świetnie dawali radę, chociaż teraz będzie gorzej, bo trzydzieści, trzydzieści milionów to praktycznie była Rosja. No natomiast jeżeli chodzi o eksport online, naprawdę polscy przedsiębiorcy się rozpędzają i my im kibicujemy, ponieważ trzeba myśleć właśnie o e-commerce jako o, o biznesie bez granic.
Oleka z perspektywy marketingu digitalowego?
Znaczy może bym nawet szerzej podszedł do tematu tak biznesowo, tak?
Mhm. Biznesowo. Mhm. Mhm.
Myślę, że wydarzenia z roku dwudziestego, czyli początek pandemii, to pozostawiły wiele firm bez wyboru, to znaczy kierunek był jeden, albo przenosimy się do digitala, albo możemy się zamykać, tak?
Mhm.
Nie mówię, że dla wszystkich sektorów, ale dla dużej części.
Więc to, co Patrycja wspomniała, ten nagły przyrost sklepów internetowych, no był tego konsekwencją. Natomiast jeżeli zastanowimy się, czym jest transformacja cyfrowa, no to my przeprowadziliśmy takie badanie no właśnie na przełomie dwa tysiące dwudziestego jeden, odpytaliśmy polskich przedsiębiorców, kadrę zarządzającą, właścicieli, w ogóle szereg pytań, tam kilkanaście pytań dotyczących transformacji cyfrowej było. Większość z nich niestety błędnie cały czas łączy transformację cyfrową z technologią wyłącznie. I myślę, że do czego zdążam, że ten pierwszy krok to jest najłatwiejszym krokiem. Postawienie sklepu internetowego to jest najłatwiejsza rzecz, jaką można zrobić. Dzisiaj mamy szeroki wybór rozwiązań w pełnym spektrum cenowym i to jest łatwe. Natomiast transformacja cyfrowa to jest tak naprawdę o ludziach, o mentalności i o, o, o zmianie pewnych paradygmatów. I to jest praca, którą uważam do końca jeszcze, e, e, szczególnie nasza gospodarka nie wykonała, nasze firmy nie wykonały. Inwestycja w ludzi to nie jest pstryknięcie palcami, to jest e, ta edukacja, zmiana sposobów pracy, funkcjonowania. Ze zdalną pracą było dużo łatwiej, bo to też zostało w pewien sposób narzucone, chociaż wiele firm sobie nie poradziło. Dlaczego nie poradziło? Bo dzisiaj zmuszają ludzi do bezwzględnego powrotu do biura. Są takie firmy, które powiedziały hard stop, wracamy wszyscy. Co pokazuje, że w ogóle to, to nie zaklikało u nich mentalnie, tak? Oni się nie zmienili, oni po prostu zrobili to, co musieli zrobić. I myślę, że jeżeli mówimy o konkurencyjności, to na koniec dnia dochodzimy do tego, że ci, którzy faktycznie dokonali tą zmianę, przepracowali nowe metody pracy, bo to jest bardzo duży wysiłek. W e-commerce jest dokładnie to samo. Przygotowanie wszystkiego poza tą technologią. Ja nadal podkreślam, technologia jest w tym wszystkim łatwa. Ci będą wygrywali. Ci, co odpadają, ci, co te sklepy, które się zamykają, te przedsiębiorstwa, które wracają na siłę ludzi do biur, myślę, że no nie będą liderami zmiany, tylko będą niestety na szarym końcu.
Odnoszę, odniosę się do tego, co powiedziałeś, a mianowicie jeśli chodzi o transformację cyfrową, faktycznie wiele firm uważa, że to jest tylko i wyłącznie technologia. My jako organizacja od początku stawiamy na edukację. Edukacja to jest podstawa, edukacja biznesów i konsumenta, bo tutaj wiadomo, że biznes nie istnieje i nie funkcjonuje bez, bez, bez świadomego konsumenta.
Tak.
Dlatego my uczymy, w jaki sposób transformować cyfrowo przedsiębiorstwa, że to nie sama technologia.
Mhm.
I są takie przykłady na rynku perfekcyjnych transformacji cyfrowych i to możemy nawet powiedzieć, to jest akurat branża B dwa B e-commerce, ale Team. Team zainwestował nie tylko w technologię, ale jest to firma, która zainwestowała mnóstwo energii w edukację swoich pracowników, ale edukację klientów swoich, bo to jest akurat kwestia, kwestia B dwa B. Także natomiast system edukacji też w Polsce daleko odbiega od cyfrowego i tutaj my jako organizacja staramy się uzupełniać te luki, które są w edukacji, edukacji już od, już od najmłodszych lat, bo mamy Szkołę Gospodarki Cyfrowej Junior, gdzie młodych zapraszamy do biznesów, pokazujemy im, jak wygląda już biznes, że ich zawody przyszłości będą oparte, nieważne czy będzie lekarzem, czy weterynarzem, czy będzie pracował w e-commerce, to będą oparte na technologii, tak? Także to jest istotne. Edukujemy seniorów, edukujemy biznes, tak jak powiedziałam, jesteśmy na uczelniach wyższych, naprawdę staramy się i to w całej Polsce, nie ograniczamy się do Warszawy. Między innymi jesteśmy w Łodzi, tutaj z Bluerankiem, stara, staramy się edukacyjnie rozkręcić działalność również Izby i zaangażować jak najwięcej biznesów do tych, do tych biznesów i konsumentów, bo to będę zawsze powtarzała. Mimo że jesteśmy organizacją biznesową, stawiamy bardzo mocno na edukację, edukację konsumenta, bo to tak naprawdę summa summarum on ma wpływ największy na kształtowanie i potrzeby branży.
No ja jeszcze bym dodał, że taki element, który też zidentyfikowaliśmy i bardzo często go widać, jeżeli zobaczycie nawet przeglądając, nie wiem, portal typu LinkedIn, był wysyp Chief Digital Officerów. To jest w ogóle jeden z podstawowych błędów, który popełnia się na szczeblu zarządzania firmą. To jest w ogóle błędny kierunek, tak? Cały zarząd musi być cyfrowy, a najbardziej cyfrowy musi być prezes.
To chciałem, to chciałem powiedzieć.
Jeżeli nie ma cyfrowego prezesa, to wszystkie badania pokazują, że na ścieżkach transformacyjnych te firmy, które nie mają cyfrowych prezesów, przegrywają, tak?
Mhm.
Jakiekolwiek badanie popatrzymy, to no, stare przysłowie mówi, akurat to jest trochę pejoratywne określenie, ale ryba psuje się od głowy. No, przekładając to pozytywnie, jeżeli ta głowa nie jest cyfrowa, to cała reszta patrzy i mówi, dobra, jest jakiś nowy człowiek, jest dzisiaj, jutro może go nie będzie, robimy po staremu. I zwróćcie ile, uwagę, ile z branży, które wracają do starego. Znaczy odwołaliśmy pandemię w naszym kraju i nagle się okazuje, że robimy biznes w starym sposobie, tak? No niestety ta, ta, ta zmiana musi iść od góry i musi być prawdziwą zmianą, która jest przemyślana. No ale są też takie firmy, które tak, tak jak Patrycja mówi, przełożyły wajchę do przodu. I tu przeskakując na temat marketingowy, myślę, że jednym z takich ciekawych obszarów, oczywiście wszystkie staki technologiczne, rozwiązania, platformy to przeżywa boom, natomiast ja bym zwrócił uwagę na tak zwany obszar in-housingu. Ja myślę, że on bardzo dużo zmieni. To jest dla mnie taki trend, który jest już bardzo widoczny w Stanach i w Europie Zachodniej, do Polski dopiero dociera. Firmy przenoszą bardzo dużo kompetencji do wewnątrz i rozbudowują działy digitalowe wewnątrz firm. Takie skille, które jeszcze do tej pory zupełnie nie funkcjonowały, nagle odnajdują się wewnętrznie i firmy wiedzą, że jeżeli mają stać się cyfrowymi, no to nie można wszystkiego outsourcować. I to faktycznie się już dzieje na dużą skalę. Całe teamy social mediowe, całe teamy reklamiarskie, ale idziemy dalej i coraz więcej tych specjalizacji jest wewnątrz firmy. No, in-house agencies, tak? Duże firmy, duże podmioty, szczególnie w obszarze e-commerce'u, które muszą bardzo szybko reagować, po prostu budują całe agencje wewnątrz swojej firmy, co jeszcze wiecie, parę lat temu było nie do pomyślenia.
Mhm.
I myślę, że to jest obok takich czysto technologicznych rozwiązań, to to jest jeden z ważniejszych trendów. Oczywiście on znowu wymaga skonfigurowania, przemyślenia, ustawienia i tu jest potrzebny know-how, który między innymi my przekazujemy, natomiast no, jest to taki trend już bardzo widoczny, wspierający właśnie cały rozwój e-commerce.
Jak,
Tak, w tym w pełni się zgadzam.
jako prowadzący mam idealną sytuację. Nie muszę prowadzić. <laughs> Dyskusja prowadzi się sama, ale kilka komentarzy do tego, co powiedzieli.
Ale chcesz coś powiedzieć, prosimy.
<laughs> Tak, no oczywiście, nie byłbym sobą. Kilka komentarzy do tego w zasadzie, co powiedzieliście na początku od tych zespołów in-house'owych. Wszyscy na rynku obserwujemy sukces e-obuwie i Modivo, więc musimy zdawać sobie sprawę, że za tym stoją oczywiście ludzie i to oczywiście stoją firmy, które wspierają te dwa podmioty e-commerce'owe w zakresie digital marketingu, e-commerce'u, sprzedaży. Natomiast przede wszystkim jest to zespół na pokładzie tam, który jest ponad stuosobowy. To jest skala obecnie silnej agencji digitalowej, która jest wewnątrz, w, w organizacji osadzona. I tym zarządza, teraz uwaga, tak jak słusznie Olek powiedziałeś, prezes, który ma pełną cyfrową świadomość, czyli Damian Zapłata, ma tą świadomość na poziomie sprzedaży, rozwoju, wizji, marketingu, ale słuchajcie, ma również tą świadomość na poziomie zaangażowania. Co się wydarzyło wczoraj oficjalnie? dwadzieścia dwa przecinek osiem miliona Damian Zapłata zainwestował w biznes, który prowadzi. Kupił po prostu akcję biznesu, za który odpowiada. Modivo. To pokazuje, że on jest przy kole sterowym, prowadzi, rozumie, ale również wierzy w to, co robi, a nie jest tam tylko z nadania, a za moment, tak jak Olek powiedziałeś, a może będzie ktoś inny, róbmy po staremu. Kolejny komentarz, bardzo mi się podobał case, przykład Teamu. To jest organizacja, która, to ważne, nie stransformowała w wyniku pandemii. To nie były ostatnie dwa lata. Ta praca tam była wykonywana przez ostatnie pięć siedem lat. Team to jest potężny dystrybutor, którego sieć sprzedaży oparta jest o relacje B dwa B, czyli ich produkty są sprzedawane następnie do dystrybutorów i przez dystrybutorów do klienta finalnego.
Żeby nie, nie strzelić sobie w kolano, oni w transformacji nie skupiali się na technologii. To też super komentarz. To nie jest technologia. To jest takie przygotowanie procesów i takie przygotowanie modelu biznesowego, żeby nie zarżnąć swoich kontrahentów B dwa B, a jednocześnie dostarczyć towar do B dwa C, jeśli to jest potrzebne. Wszyscy w tym łańcuchu dostaw, żeby byli spełnieni. Kolejny komentarz, już Olek Ci oddaję głos. Transformacja cyfrowa to jest stan umysłu, parafrazując nasze stare powiedzenie.
Tak.
I ostatnie, Patrycja, powiedziałaś o wzroście e-commerce'u, że pandemia była sprzyjająca. Tak, z perspektywy handlu cyfrowego tak, natomiast badania McKinsey'a pokazują, że do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli już za rogiem, bo tak mniej więcej jesteśmy sobie w stanie wyobrazić rzeczywistość, globalnie sto tysięcy fizycznych sklepów się zamknie. Będą się otwierać nowe Sinsaye, ale na to miejsce któreś marki zaczną nam wyparowywać z galerii handlowych, co już się dzieje. Zwróciłbym na to uwagę, bo to jest właśnie ten element transformacji cyfrowych. Jeżeli w takim razie te marki nie znajdą się online, to dla nich nie będzie miejsca po prostu w mentalności konsumenta, to jest stan umysłu.
Znaczy to jest w ogóle trudne zagadnienie. Myślę, że jeszcze nikt nie ma na to receptury, bo z jednej strony masz rację, że mamy krach shopping malli i jest cały retail jest redefiniowany. To jest jedna z ciekawszych kategorii. Wszyscy przez lata narzekali, niskie marże, szybko trzeba rotować tym towarem i to jest gra sama w sobie. Nagle się okazuje, że e-commerce w ogóle redefiniuje całe pojęcie retailu, cyfryzacja retailu, wszystkie rzeczy oczywiście. Ale wiesz, zamykają się jedne sklepy, a drugie się otwierają, bo jeżeli popatrzysz na D dwa C, czyli Direct to Customer i wszystkie modele biznesowe, które bazowały, z, były pure playerami internetowymi, czyli je sprzedawały tylko przez internet, teraz ja nie mówię, że one już na pewno przejmą te lokalizacje, które zamykają tradycyjni retailerzy, ale z drugiej strony testują, tak? Bo myślę, że w digitalu jest jeden paradygmat, można powiedzieć w sumie opatentowany przez jednego z największych graczy, czyli przez Google'a, że trzeba testować, tak? Tradycyjne firmy, jak już miały, uchwyciły jakiś przyczółek, to się go trzymały kurczowo. Digital jest tak zmiennym ekosystemem, że jeżeli nie testujemy nowych rozwiązań, to nie możemy być niczego pewni. To, co ja osobiście obserwuję, to jest, że ostatnie dwa lata doprowadziły w ogóle do zmiany nawet takiej, wiecie, na poziomie segmentacji klientów, od naszych odbiorców, że nagle okazuje się, że kiedyś mówiliśmy właśnie naszym klientem to jest taka demografia, albo biznesowo to jest retail. Mhm. Dzisiaj w obrębie retailu można zrobić ileś naście, a może dziesiąt podsegmentów, do których trzeba mieć zupełnie inną ofertę, więc to jest taki bardzo namacalny efekt, bo te firmy zaczęły też zmieniać swoje modele biznesowe i poszukiwać nowych rozwiązań.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma jednorodnej definicji Ideal Customer Profile, I C P.
Tak, tak.
Patrycja.
Odnośnie tego, co powiedziałeś, Zbyszku, i wyników McKinsey'ego, oczywiście, że zniknie spora ilość sklepów internetowych z rynku, ale trzy razy więcej powstanie. To jest jedna rzecz.
Nie, nie internetowych, te fizyczne, fizyczne wyparują, tak.
Drug... Fizyczne, fizyczne, fizyczne tak, natomiast nie możemy powiedzieć, że świat retailu standardowego, stacjonarnego zniknie, mhm. ponieważ według naszych analiz ogromny sukces to jest omnichannel, ponieważ konsument, nie ukrywamy też tego, że po pandemii jednak konsumenci też wrócili do sklepów stacjonarnych, tak? No tak jak wróciliśmy do spotkań face to face, wszyscy za tym zatęsknili. Zatęskniliśmy też za tym, żeby pójść do sklepu internetowego, dotknąć produktu. Ale co się na pewno zmieni? Retail musi odpowiadać na potrzeby konsumenta, który jest... Konsument to jest osoba, która uwielbia technologię. Tak samo jak uwielbia je w, w internecie. Sklep musi mieć w ogóle stronę mobilną, to już, to już jest standard, nie ma, konsument wychodzi. Musi mu dostarczać produkt w sposób łatwy i szybki, to, jest, to też jest potrzeba i bezpieczny. Tak samo tego, tego samego oczekuje w sklepie stacjonarnym. Dlatego tak popularne stały się rozwiązania technologiczne w sklepie typu generalnie ścieżka zakupowa powinna wyglądać w ten sposób. Przechodzę sobie przez sklep, ale w rezultacie klikam w mobile i towar przychodzi do mnie do domu. Ja nie stoję w żadnej kolejce. Nikt, podstawowa rzecz, której nie lubimy w sklepie, ale to, to powiem truizm, no nienawidzimy kolejek. I taka ścieżka zakupowa to jest marzenie dla konsumenta. Przechodzi sobie po sklepie i dokonuje, dokonuje zakupu mimo wszystko przez, przez mobila. Inwestycja w te technologię przez retail stacjonarny to jest podstawa do tego, jeżeli retail chce utrzymać konsumenta w świecie omnichannelowym, bo na pewno już nas, na całkowicie nie przyciągnie go hmm. tylko do sklepu stacjonarnego. Nie ma takiej opcji, bo konsumenci, tak jak, tak jak z naszych badań wynika, tak jak z badań Gemiusa, pokochali zakupy przez internet i to ka- w każdym wieku, również seniorzy, i przy tych zakupach pozostaną.
No to jest w ogóle, myślę, ciekawy wątek, także z punktu widzenia teraz, jeżeli wrócimy do, do marek, to mamy oczywiście to nowe pokolenie D dwa C, czyli skierowani direct to customer, ale popatrzmy, co się dzieje z wieloma legacy producentami, jak zmienia się model prowadzenia biznesu.
Mhm.
Wiele firm i szczególnie multibrandowych, koncentrowały się na handlu hurtowym, tak? Mieli swoich dystrybutorów, przedstawicieli sieci sprzedającej i tak dalej. Dzisiaj zobaczmy, po pandemii prawie wszyscy zaczęli sami sprzedawać, czyli też wchodzą w kanał Direct to Customer, następuje dosyć istotna zmiana, tak? Bo w tym momencie muszą całą politykę wewnętrzną firmy, modele sprzedażowe, premiowania swoich partnerów pozmieniać i żeby nie było...
Live commerce.
Tak. I nagle się okazuje, że, ale wiesz, ale robi się konkurencja, to nasi dotychczasowi partnerzy mówią, ale wy sprzedajecie sami.
Mhm.
E, więc no, krajobraz się komplikuje, można tak powiedzieć, na, na własne życzenie, e, co jest z drugiej strony dobre, bo musimy wymyślać nowe rozwiązania.
Ja jeszcze tylko jedną rzecz dodam, bo to, co na pewno pandemia bardzo widocznie zmieniła, to jest podejście producentów do transformacji cyfrowej, bo to jest bardzo ważna rzecz, mówię producentów, nie kogoś, kto zamierza w sklep internetowy.
Mhm.
Cztery lata temu, jak prowadziliśmy edukację producentów, to mówili, to może jeden na stu mówił, super rzecz, wchodzę w, w sprzedaż internetową. Teraz, jak prowadzimy szkolenia z Polską Agencją Inwestycji i Handlu, gdzie uczymy, jak eksportować nie tradycyjnie produkty, a online'owo, szanowni Państwo, mamy dwieście do trzystu producentów regularnie. Oni chcą się tak uczyć, w jaki sposób transformować cyfrowo i to jest fajnie, że mentalność na... zmienia się stopniowo.
Mhm.
Nie jest to jakby, nie jest to jakby błyskawiczna mentalność, ale w zarządach, o których, o których mhm. rozmawialiśmy, też już to kiełkuje i to jest dobry sygnał, bo jestem przekonana, że za dwa trzy lata y, y, jednak większość z nich wejdzie do sprzedaży internetowej.
Ale to jest to hasło omnichannel, o którym wspomniałeś.
Tak.
Znaczy ja myślę, że akurat ten termin się dosyć świadomie i dobrze przebił, no może tak, dobrze przebił się do świadomości, o to mi chodziło. I faktycznie większość ludzi go prawidłowo identyfikuje i on wymusza właśnie te nowe strategie sprzedażowe, bo już wszyscy wiemy, że ten klient nie jest jednorodny, nie jest taki, jak był kilka czy kilkanaście lat temu.
Tak.
Nagle się okazuje, że faktycznie trzeba się o niego też postarać, tak?
Tak.
Żeby się o niego postarać, trzeba zrozumieć wszystkie te omnichannele, których jest dosyć sporo i rodzą się nowe co rusz, bo tak jak Zbyszek wspomniał, mamy live shopping, mamy digital retail, ekrany, eksperymentowanie i wszyscy wiedzą, że trzeba być na bieżąco z nowinkami, tak?
Mhm. Mhm.
Także no, pamiętajmy też o tym, że digital od pierwszego swojego dnia, jak zaczynał się w tych, na początku lat, w połowie lat dziewięćdziesiątych, to tylko komplikuje życie wielu. <laughs> No ale tak to wygląda, tak musimy sobie.
Nie miało być łatwo.
A miało być łatwiej i przyjemniej. Jest <laughs> trudniej, ale za to fajnie.
Dobrze, trzy, trzy komentarze w ramach podsumowania. Proszę Państwa, a propos kolejek. To prawda, ja osobiście nienawidzę, ale do krwi i kości nienawidzę stać w kolejce. Jak są trzy osoby przede mną, to odchodzę. Kupiłbym chętnie przez kanał mobilny, ale są takie zdarzenia, mam przykład z, tutaj z Łodzi, że czasami oferta jest ultra turbo atrakcyjna i są kolejki, mimo że można kupić online.
pierwszego maja w Łodzi otwarto Orientarium, które jest klasą samą dla siebie na poziomie europejskim. pierwszego maja Orientarium odwiedziło pięćdziesiąt tysięcy osób i kolejka była na osiem godzin czekania. I ludzie stali. Można było kupić online, nie wszyscy wiedzieli, nie wszyscy mogli, potrafili. Ludzie stali, weszli, chcieli zobaczyć. To jest pierwszy komentarz. Drugi, Olek wspomniał o nowych modelach biznesowych i o tym, że omnichannel będzie wygrywał. To prawda. Weźcie na przykład T K Maxa, którego znamy. T K Maxx trochę zapadł jak niedźwiedź, bo jest duży, jest w wielu krajach, zapadł jak niedźwiedź w sen zimowy i zapomniał o online. On tylko w galeriach handlowych sprzedawał. No więc na to miejsce bardzo szybko pojawił się Half Price. I Half Price, myślę, bardzo szybciutko pobije T K Maxa, jeżeli chodzi o sprzedaż zarówno sklepów, które otworzy, ale również sprzedaż online'ową, od której zaczął, odwrócił ten model. Najpierw, najpierw Pure Commerce, a potem do tego otworzy, otwieramy salony. Skoro do tego końca roku mają otworzyć siedemdziesiąt salonów sprzedaży, to może być nap-, naprawdę ciekawie. A now-, model jest o tyle nowy, że ktoś stransformował tradycyjny outlet do dyskontowego modelu online i to też wpływa na marketing, bo to, to już nie jest marketing, będziemy ten sam katalog produktów tłuc w nieskończoność i tylko na sezony zmieniać. Co dwa tygodnie wymiana towaru. I ostatni kom-, komentarz. Oczywiście jest nostalgia tradycyjnych zakupów. Ludzie kiedyś woleli kupować online, a nie chodzić do sklepu. To się odwróciło dwukrotnie prawie z, z badań Izby Gospodarki Elektronicznej wzrosła chęć do odwiedzania tradycyjnych sklepów po prostu i dotykania towaru, bo ostatecznie my jesteśmy ludźmi, my chcemy coś wziąć do ręki i ja się z tym mocno identyfikuję.
I tutaj komentarz do T K Maxa. Znaczy, znam case sprzed y, y, chyba roku czy dwóch, nie do końca masz rację. Oni eksperymentowali z handlem online'owym, tam jest ten model biznesowy jest tak y, silnie osadzony w takim, to jest chyba Bergen, Bergen Hunting się nazywa, poszukiwanie okazji.
Mhm.
I, i przy tej grupie docelowej, i tutaj wybaczcie brak diversity, kobietach, które kochają poszukiwanie tych okazji, model online'owy się w ogóle nie sprawdził. Oni go przetestowali i wrócili pokornie do tradycyjnej formuły, która połączona ze sposobem ich skautowania po towary i zatowarowania sklepów po prostu dalej działa. W online zostawili tylko i wyłącznie dodatki i akcesoria, je nadal można kupić, natomiast okazało się, że no słuchajcie, tak musi być. Są modele, które po prostu lepiej się sprawdzają widocznie w świecie rzeczywistym.
No to ja się, ostatnie zdanie tylko muszę powiedzieć, no bo ja się z tym kompletnie nie zgadzam.
Ole, no dobrze.
Eee, Na, e, uważam, że jakiś błąd musieli popełnić w przygotowaniu, w przygotowaniu do online'u. Kobiety faktycznie poszukują, poszukują okazji, ale są do tego w tym wypadku narzędzia technologiczne i dobrze przygotowanie, dobre przygotowanie sklepu internetowego, żeby wyszło to, wyszło to z sukcesem. Także tutaj tak, wiele podmiotów weszło i już, dobrze, Zbyszku, kończę.
Może było za wcześnie po prostu. Czasami to nie jest...
Wiele podmiotów weszło i wyszło z rynku i ponownie wchodzi na ten rynek, tak jak eBay.
Oczywiście.
Słuchajcie, dokładnie tak.
Będziemy ich obserwować.
Tym chciałem podsumować. Szczęśliwie nie musimy tego rozstrzygnąć tu i teraz. Możemy popatrzeć, zobaczyć, czy Half Price da radę, czy T K Maxx polegnie, czy też, Half, czy też T K Maxx będzie, czy odwrotnie będzie zwycięzcą, a Half Price polegnie. Kibicuję w zasadzie obydwu. Dziękuję Wam bardzo za dyskusję.
Dziękuję.
Patrycja Sass-Staniszewska, pani prezes Izby Gospodarki Elektronicznej i Olgierd Cygan, Managing Partner Future Company.
Dziękujemy.
Super.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.